Witam Was, Panie i Panowie, z tej strony Soltys, Gamesmasters, Psychatog. Kolejny draft w formacie Eternal Masters z moim udziałem. I spróbujemy tutaj coś wycisnąć z tych paczuszek. Jest Daze, którego bardzo lubię, ponieważ kosztuje 5 tix. Jest ten koleś, który no, nie jest najgorszy w pewnych dekach, ale wydaje mi się być umiarkowany generalnie. Ten flash sprawia, że ta karta jest wiadomo, jakby grywalna, prawda, bo raz, że dzięki temu w ogóle tej zdolności można użyć, a dwa, że jednak sprawia to, że też nawet bez jakiegoś spellu na stosie można jakiegoś mniejszego typa przyłapać. To jest na pewno niezła erka, aczkolwiek no nie jest to karta, którą jakoś wysoko super cenię, więc no, powiedzmy erki nie trafiliśmy najlepszej. Najlepszą kartą w paczce moim zdaniem jest Mono War. Ale chyba zabiorę Daze. Lubię tą kartę, po prostu jest droga i generalnie no jak masz w karcie 5 sticksów, to raczej zwykle jej nie odpuszczasz. Szczególnie, że tak naprawdę nie było tam żadnej jakby karty, która by mnie skłoniła do odpuszczenia tych 5 ticksów, więc w takich, no jakby nie ukrywajmy, no gramy drafty też po to, żeby zarabiać kasę, tak? Przynajmniej ja gram drafty po to, żeby na nich zarabiać i przynajmniej tak się staram. Najczęściej mi się udaje. I jednak zależy mi na tym, żeby zwykle nie odpuszczam kart wartych dużo ticksów, jeśli no, nie mam innej fajnej alternatywy, tak? Gdybym miał alternatywę w postaci jakiejś mega bomby, to oczywiście bym tą mega bombę zabrał, ale tam nie było nic szczególnego w tej paczce. Tutaj mamy albo... Znaczy wydaje mi się, że pacyfizm to jest najlepsza karta tutaj. Nie widzę nic, co byłoby tutaj sensowniejsze absolutnie, więc myślę, że weźmiemy pacyfizm. To jest karta, która jest zawsze dobra w limited. W jednych formatach więcej, w drugich mniej, ale zawsze jest to solidna karta do limited. Ok, tutaj dostajemy... No to oczywiście jest zawsze dobry koleś, jeżeli chcemy grać większą ilością kolorów, zawsze będzie dobre. Elfy do akceleracji są fajne. No i oczywiście Phantom Monster, ja osobiście tą kartę uwielbiam. Fajny latak za 4 mana 3-3 flying, to jest naprawdę dobrze. Wydaje mi się, że nie ma sensu tutaj jakby się pchać w coś innego. Jest ten Daze, który oczywiście jest kartą, tak jak powiedziałem, wziętą bardzo bardziej dla pieniędzy, jeśli nią nie sugeruję, ale wydaje mi się, że jest tutaj z tych kart, które mamy jakby do nich dostęp, to najbardziej uniwersalną i sensowną kartą jest Phantom Monster. Oczywiście maruderzy pod deck bardziej ofensywny są spoko, Innocent Blood w kontrolnych dekach jest ok, ale Monster po prostu zawsze będzie dobry. Ok, idziemy dalej.
Timberwatch Elf jest na pewno bardzo mocną kartą. I fakt, że jest tak późno, no zastanawia mnie dosyć. Nie ukrywam, że jest to karta, którą jestem skłonny tutaj zwinąć. Ten koleś no zawsze będzie dobry, nawet jako jedyny elf w stole jest wciąż ok. A oczywiście, jeżeli by się udało nazbierać tych elfów więcej, będzie naprawdę mocarny, więc zabierzemy go. A tu nie ma nic szczególnego. Jest Squadron Hawk, który jest na pewno ok. Jest Juggernaut, który w większości talii się zmieści moim zdaniem. Oczywiście Pilgrim's Eye też będzie ok. No rozważam między chyba Juggernautem i Pilgrim's Eye. Te dwie karty tutaj mi się najbardziej podobają. Squadron Hawk też nie jest najgorszy. Pytanie jaka jest, jakby na ile będę grał białym. I tutaj właśnie jeszcze nie znam odpowiedzi, więc no wiadomo, ta karta sama z siebie nie jest dobra, ale jak masz już dwa, to już jest ok. No, zabieram sobie tak czy siak Pilgrim's Eye. To mi się wydaje karta, która najbardziej gdzieś tam tutaj mi odpowiada. No i tutaj <clears throat> bardzo fajny jest Mistral Charger na pewno. Civic Wayfinder jest ok, ale wydaje mi się, że jakby chyba bardziej chcę iść w jakiś UW ataki, bo ten elf tam gdzieś się pojawił, ale no te elfy jakby nie idą regularnie. Sam z siebie jest ok, ale nie jest to karta, dla której jakby chcę forsować zielone jakoś mocno. Wydaje mi się, że zabiorę sobie Chargera, po prostu fajny drop za dwa, agresywny. Ok. Co my tu mamy? Hydroblast oczywiście jako karta sideboardowa bardzo mocna. Tortoise jest ok w takich dekach grających na ataki, ale to nie jest też coś jakiegoś super, super potrzebnego w takich dekach. Myślę, że mogę zabrać sobie tutaj chyba elfa. Welkin Guide jest też ok, ale wezmę sobie elfa. Chcę mieć otwartą drogę. Cały czas się może okazać, że będę grał przed biało-zielonym. Częściowo elfy, częściowo coś tam innego, prawda? Więc to jest dla mnie ok plan. Tutaj bardzo lubię tą kartę Shelter. Ja ją pamiętam jeszcze z Odysei, gdzie naprawdę dawała radę. Teraz oczywiście Magic się zmienił bardzo mocno od tych czasów Odysei. Jest na pewno szybszy, stwory są silniejsze, ale wciąż jest to karta, która wydaje mi się być co najmniej sensowna. Jest też oczywiście Vanguard, fajny typek za jeden mana. No i Sting Scourger też jest ok. Ale zabiorę sobie Shelter, tak jak powiedziałem, to jest karta, którą lubię. I tutaj chyba lew po prostu.
Koleś, który jest w stanie uratować stwora, zaskoczyć oponenta czasami. Wydaje się być na tyle sensowny, że zabierzemy go. Okej. Emperor Crocodile, oczywiście w decku, w którym mamy sporo stworów, będzie dobry. Myślę, że go zwerbuję tutaj. Sand też nie jest najgorszy oczywiście, zakładając, że będziemy grać tym zielonym. Nawet nie wiem, czy to nie jest lepsza opcja, ten fixing. A, zabierzemy sobie fixing. Ten, jak mu tam jest? Ten krokodyl jest bardzo łatwy do dostania, a i tak nie będę grał nigdy więcej niż jedną sztuką. Natomiast fixing zawsze jest fajny. Ok, kolejny shelter kontra. To nie robi nic specjalnego. Myślę, że zabiorę sobie po prostu ścianę, która. Seal of Strength jest ok. Mogę też komuś podwędzić to. No, ten seal no nie jest niczym szczególnym. Zabiorę chyba komuś tego ghosta. To może być wkurzające. Zabiorę komuś to. Tutaj w sumie nie wiem, co jest lepsze. To jest chyba bardziej groźne dla mnie. A, zabiorę to cokolwiek. No i wrócił guide, to jest też spoko. Tak naprawdę jeszcze nie wiemy jakby kolorów nie mamy wybranych. Ok, jest balans, tak? Kurde balans. No kurde balans jest bardzo fajną kartą. W odpowiedniej talii oczywiście. No, nasz deck chyba tego nie spełnia, tych wymogów. To jest karta jednak no, obosieczna i naprawdę potrzeba konkretnej talii, żeby spełniała swoją rolę jak należy. Firebolt to jest na pewno bardzo dobry splash i bardzo mocna karta generalnie. Animate Dead jest ok, oczywiście nie w takiej talii, którą gram, ale generalnie w odpowiednim decku będzie bardzo mocne. Oczywiście znowu Phantom Monster i Warden też jest ok. Wydaje mi się, że zabiorę sobie Firebolta mimo wszystko. Ewentualnie nawet Rally the Peasants też jest ok. Mocna karta, ale chyba jednak Firebolt. Jako oczywiście splash, prawda? Potencjalny, bo to jeszcze nie jest pewne, ale jako potencjalny splash brzmi nieźle. Ok, Glimmer Point Stag.
Coalition Honor Guard. Najlepszą kartą w paczce jest to oczywiście. Eyebright's Ending, bardzo mocny removal. Dla nas wybór to jest między Glimmer Point Stagiem. W ogóle generalnie bardzo słabe erki otwieram. Ale myślę, że między tym gościem, Guardem chyba tyle. To są dwie karty, które tutaj rozważam. Stag wydaje mi się być co najmniej wart uwagi. Goblin Trenches to jest karta, którą można rozważać. To jest bardzo mocna karta. Ghitu Slinger też oczywiście mocny ziomek. Second Thoughts też jest grywalną sprawą. Soul Catcher nie jest najgorszy, ale to nie jest nic szczególnego chyba. Wydaje mi się, że Ghitu Slinger albo Trenches. Skłaniam się ku Trenches tak naprawdę. To jest karta, która chyba tutaj najwięcej może mi zaoferować potencjalnie. Regal Force. Nie. Regal Force to chyba nie jest to, czego chcę. Możemy wziąć tego Hawka. Gdzieś tam krążyły te Hawki. Ale myślę, że wezmę sobie Fixing, po prostu Wind Scarlet Crack. No, w tym momencie czerwony jest moim zdaniem 100 razy lepszym splashem niż zielony, więc ten crack tutaj wydaje mi się być po prostu lepszą opcją. No cóż. Okej, więc tak. Na pewno w połączeniu z Goblin Trenches bardzo dobre jest Rally the Peasants i to jest coś, co mnie zachęca, żeby to zabrać, ale wydaje mi się, że ponieważ była ta karta wcześniej, to jest szansa, że ona wróci gdzieś tam. Ta pierwsza albo ta. A Beetleback Chief albo Gnomy, albo nawet Marauder są po prostu warte uwagi. Bo wychodzi generalnie na to, że gram po prostu czerwonym, prawda? Tak to wygląda w tym momencie. Więc zabierzemy sobie tego Chiefa. Teraz gdyby tego nie było, a gdyby było na przykład to, mamy naprawdę fajny deck w tym momencie. Oczywiście to jest jeszcze trochę mało kart, prawda? Trochę mało kart, żeby to jakby tutaj przesądzić, ale wygląda to naprawdę ok. Fervent Cathar. Fervent Cathar. Ten kart jest ok, co najmniej. Nic niesamowitego, ale jest ok. Szczególnie w połączeniu z tymi rzeczami jak Stag, prawda? Ale myślę, że nie zabrać lepiej jednak tego Huntmastera, który jest naprawdę mega wkurzający po drugiej stronie. Także myślę, że jednak zwinę to.
Z taką myślą, że no jeszcze mogę grać tym zielonym też, prawda? To jest ciekawe dosyć. Jest to na pewno karta, którą można zabrać w najgorszym razie jako po prostu cycling. No chyba tak. Ewentualnie tego typa, ale myślę, że zabiorę sobie jednak. W sumie wezmę sobie tego gościa. On też jest ok. No wiadomo, że jest bardziej ok w agresywnych taliach, ale kurczę, ten Huntmastery krążą. To mnie z kolei bardzo mocno zachęca, żeby grać jednak tym zielonym. No, zróbmy to tak. No proszę bardzo, kolejny Beast Lis Alana Huntmaster. Jest też Rally the Peasant, który bym bardzo chciał, ale no w tej sytuacji to jednak weźmiemy w ten sposób. Shelter, no niech będzie. Second Thoughts, to jest też co najmniej ok. Souls. Dobra, weźmiemy Second Thoughts. Weźmiemy Undying Rage. Weźmiemy Ticking Gnomes. Nature's Claim. Ok, więc tak. Wskakuje kolejny Alana, wskakuje Archer, wskakuje Watch Elf, Timberwatch Elf. No mam tych kart troszkę mało w tym momencie. Ale to jest jeszcze, prawda, do nadrobienia. Myślę, że to wygląda fajnie. Ten niebieski, no, w pewnym momencie przestał iść. A te Huntmastery są naprawdę sick w dużej ilości. Bardzo mi żal, że nie dostałem już tego, nie dostanę już tego +2/+0 na stworki z możliwością wracania. Ta karta byłaby bardzo dobra w mojej talii. Myślę też, na ile ten Bodyguard jest lepszy niż ten Shelter. Wydaje mi się, że nie ma sensu, żeby grać aż trzema takimi kartami, które robią to samo, czyli dwa razy Shelter i raz Bodyguard. Prawdopodobnie okroję jednego Sheltera i jednego Bodyguarda. Tak by to wyglądało w tym momencie, czyli to jest 16 kart, którymi jakby w tym momencie bym chciał grać. Ale to oczywiście jest takie wstępne bardzo wszystko. Dobra, co my tu mamy? Crush of Hellion.
Co daje 4 pozostałym kreaturom wszystkim, tak? O, powiedzmy, że jest to karta, która bardzo mocno psuje mi deck, tak? Która jest w stanie mnie po prostu zniszczyć sama z siebie. Co jest nieprzyjemne na pewno, ale zastanawiam się, na ile jednak bardziej nie chcę mieć po prostu Llanowara. Czy tam Werebeara. A myślę, że jednak zabiorę tego Heliona, bo to jest karta, która naprawdę może boleć. Karta, która mi rozwala cały deck. Jednym, że tak powiem, ruchem. Field of Souls. Kurde, ta karta jest naprawdę fajna. Ale chyba Bloodbraid Elf jest wciąż lepszy. Takie mam jednak nieodparte wrażenie, że jednak Elf jest tutaj czymś, co o wiele bardziej chcemy. No tak. Zabierzemy sobie Bloodbraid Elfa. Co my tu mamy? Houndour of Cleansing Fire. Nie. Calciderm na pewno jest dobrą opcją. No i Fixing, tak? No wydaje mi się, że jednak Calciderm tutaj jest no, po prostu bardzo mocny. To sprawia, że mam bardzo dużo czwórek. To nie jest jakiś super. Ale no trudno mi te karty odpuścić. Oczywiście jeszcze nie wiem do końca. Te elfy już stają się jakieś sensowne, prawda? Mam tych elfów w tym momencie 4, 5, 6. To jest już taka liczba fajna w miarę. Uuu, Armadillo Cloak. Armadillo Cloak. No to jest karta, którą chcę zabrać, nie ukrywam. No swego czasu ta karta była naprawdę mocna. Szczególnie na kreaturach z hexproofem, prawda? Ale wydaje mi się, że nawet tutaj bez tych kreatur z hexproofem w limited ta karta jest bardzo silna. No tak, zabierzemy Armadillo Cloak. Rancor kontra Balino Cohort kontra Elvish Vanguard. Kurde, ten Elvish Vanguard mnie mega kusi. Wiem, że ten koleś i to jest też bardzo mocne, ale ten Vanguard... No kusi mnie ten koleś, jest naprawdę dobry. Trudny wybór, naprawdę, bo Rancor jest też bardzo fajny i też tą kartę bym chciał bardzo, tą kohortę, ona jest naprawdę fajna. Ale wydaje mi się, że na dobry drop za 2 <clears throat> jest tutaj po prostu bardzo istotny. I tutaj dostajemy Field of Souls kolejne. <clears throat> Kolejne Field of Souls. Dobra karta, fajna, ale nie wiem, czy mój deck jakby potrzebuje takiego czegoś. Chyba niekoniecznie. Chyba jednak wolę Invigorate.
Tutaj nie widzę nic, co byłoby. Znaczy Weird zawsze też jest czymś, co można jakby rozważać, co jest fajną kartą, ale myślę, że jednak Invigorate to jest karta, którą możesz bezkosztowo zagrać. No i tutaj albo elfy, albo kohorta. Znowu dylemat, ponieważ te elfy są naprawdę fajne w tym deku. Posiadanie, każdy kolejny elf dodany do tego deku sprawia, że ten deck jest znacznie lepszy. Natomiast ten koleś oczywiście sam z siebie no jest po prostu solidny. Wydaje mi się, że jednak wolę po prostu iść w te elfy i brać tego ziomka. Regal Force kolejne. Ja zabiorę sobie chyba jednak elfa znowu. I tutaj znowu sobie zabiorę elfa. A tutaj sobie zabiorę, jak pomyślę, elfa. Okej, no dobra, to wygląda naprawdę dobrze w tym momencie. A zabierzemy sobie Abundant Growth. Zabierzemy sobie Honden Seal of Cleansing. To jest fajną sideboardową opcją. Jeszcze będzie lewek. No fajnie to wygląda, dobra, okej. Tylko teraz pytanie jest, jak to sklecić w całość. Zastanawiam się, czy nie będę musiał wywalić części z tych kart po prostu w kosmos. Na pewno chcę jednego lewka. Dwa lewki to jest nieszczęście. Znaczy, krótka droga do nieszczęścia, tak powiem. Więc elfy, znaczy jakby lewki, wystarczy mi jedna sztuka lewka. To jest sideboard. Mamy 29 kart, czyli tak naprawdę 27. Musimy 4 karty okroić. Sylvan Might mi się wydaje, że to jest karta, którą mogę okroić. Mam lepsze opcje. Invigorate jest lepsze, bo jest kartą, którą można grać bez many. Pilgrim's Eye wydaje mi się być bardzo potrzebne w tym deku, więc je zostawię. Natomiast te czwórki, tutaj chyba okroję sobie, nie wiem, co okroić. Calciderma okroić nie jest przyjemnie, bo on jest na przykład z tym świetny. Dobrze myślę? A nie, on ma Shrouda. To Shroud tutaj nie pomaga, nie. To w takim razie chyba Calcidermę okroję. Stack. Stack się nie za bardzo tutaj też kombi jakoś wyjątkowo. Welkin Guide wydaje mi się być ok. Ten Abundant Growth może być 41 kartą. Czyli musielibyśmy trzy karty okroić w tym momencie. Goblin Trenches.
No nie wiem, czy zastanawiam się, czy jak potrzebuję tego drugiego koloru, czy tego trzeciego koloru. Bo jakbym to okroił, to okroił, to okroił, dołożył, to okroił. Ewentualnie dołożył tylko właśnie, grał tylko tym elfem jednym. Czy to jest lepszy deck? No nie wiem, nie wydaje mi się. Te Goblin Trenches wydaje mi się być bardzo dobre. Ten Firebolt no też jest taki dosyć przyjemny. Pytanie, na ile jest mi potrzebny. No nie jest mi jakiś konieczny, bądźmy szczerzy. To jednak jest karta, która jest fajna na początkowe stworki. A tutaj jednak to jest splash, więc to nie będzie spełniało tak do końca swojej roli. Oczywiście przy turze numer 6 można strzelić za 4 w coś. Ale to jest takie wciąż, no, nic szczególnego bym powiedział. Natomiast te Goblin Trenches wydają mi się być naprawdę dobre. Ciężko mi z nich będzie zrezygnować. No ale nie wiem, czy nie będę musiał tego zrobić po prostu. Czy ten Bloodbraid Elf po prostu, bo to, że jest elfem, no nie? No to jest kolejny elf, tak? To jest kolejny elf. To jest ta ogromna zaleta tej karty, że to jest kolejny elf. Wadą jest to, że muszę grać dla niej tak naprawdę Eye'em, który jest taki suboptymalną kartą dosyć w tym deku. Myślę, że bym zagrał wtedy tym, zagrałbym sobie Grove jako 41. karta i no tym na pewno chcę grać. Glimmerpoint Stag jest bardzo fajny z elfem, z Guide'em, z Eye'em, daje nam dodatkową kartę. Z Vanguardem w sensie, że może innego elfa podbić. No nie jest najgorsza ta karta. Oczywiście może też przeciwnikowi coś zepsuć, prawda? Myślę, że warto nią grać. 24 karty mam w tym momencie. Shelter jest za fajne, żeby tym nie grać, tak mi się wydaje. Te gnomy? Te gnomy mogę w sumie okroić. One są fajne na agresywne talie. A tutaj zamiast nich chyba wstawię właśnie te trenches. To mi się wydaje. Też jest opcją jest też Sylvan Might na pewno. Ale wstawię sobie Goblin Trenches. To jest naprawdę karta, która jest w stanie wygrać sama grę.
I dobra, i dodajmy landy. Pamiętajmy, że musi być o jeden więcej. Czyli tutaj będzie tak. To będzie 7, 8. Dobra. Dobra, ok. W tym momencie mamy 8 źródeł zielonej, 8 źródeł białej, 3 źródła czerwonej. No i oczywiście plus to i to, prawda? Więc to mi daje naprawdę duże opcje tutaj manewrowania tym wszystkim. Dosyć sensownego. Pamiętajmy też, że White Mane Lion jest w stanie mi tego Calciderma zresetować. To jest też ważne. I tak jeszcze myślę, czy jakby ten drugi Lion nie jest sensowny. Zamiast tego Sheltera na przykład. Albo zamiast tego. Bo znaczy, co to mi daje? To mi daje reset tego, daje mi to reset tego, tego, tego. Pozwala mi... Chyba to będzie lepsze. Ten Shelter jest bardzo fajną kartą, ja ją bardzo lubię. Ale wydaje mi się, że jednak drugi lew będzie lepszy. Pozwala mi kręcić się tymi lwami, mając, można powiedzieć, nieśmiertelnego blokera, prawda? Mając dwa lwy, mogę jednego zagrać, zablokować coś, zagrać drugiego lwa, wrócić tamtego i tak się bawić w kółko, tak naprawdę wyłączając mu jednego stwora permanentnie. To jest chyba dobry plan. Teraz jest tylko pytanie, czy ten Grove jest lepszy niż ten Shelter. Fajnie mieć kolejny fixing. Pytanie, jak bardzo go potrzebuję. Mam dwie karty czerwone. W tym momencie bym miał 5 źródeł czerwonych. No, wydaje mi się, że to jest ok. No jednak ten Grove jest chyba na tyle ważny, że chcę go mieć. Pytanie jest, czy jest coś, co mogę ewentualnie okroić. Guide wydaje mi się być pierwszym do okrojenia. Ale to jest chyba zły plan. Zostawię to w tej formie. Będziemy się dostosowywać oczywiście do sytuacji, do tego, czym oponent gra. Deck oceniam jako mający szansę na zrobienie naprawdę fajnej kariery. Wadą jest może trochę ten zapchany slot czwórek. To może boleć momentami, jak dostaniemy nieodpowiednie rączki. Ale generalnie deck oceniam naprawdę fajnie. Moim zdaniem jest mocny, jest w stanie zawalczyć naprawdę z każdą talią. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 8, 9, 10, 11 elfów uzbierałem w tym deku. Naprawdę fajny wynik. No nic, czekamy na pierwszego rywala w takim wypadku.